Witam Was serdecznie w drugiej części rozwojowego podcastu z Eckhartem Tolle. Jak część z Was wie, mój mąż, który dotychczas zajmował się kanałem, ma problemy ze zdrowiem, dlatego też no, nie jest w stanie dla Was nagrywać filmów tak jak kiedyś to robił. Dlatego ja postaram się go wspomóc i zastąpić go na jakiś czas, tak żeby po prostu ten kanał nadal żył i żeby po prostu przekazać Wam to, co jest dla nas ważne, to, o czym kierujemy się w życiu, tak żebyście mogli sobie po prostu pomóc w jakichś swoich życiowych problemach, czy po-, wspomóc się w podążaniu drogą pełną akceptacji, mą-, wewnętrznej mądrości i takiej głębokiej uważności. Bardzo nam na tym zależy, ponieważ ta wiedza, którą staramy się przekazać, jest jakby taką bazą naszego życia od kilku lat. Wiemy, że jest pełna wewnętrznej mądrości, jest uniwersalna i w ogólnym rozrachunku, tak gdzieś zawsze odczuwaliśmy, że może ona po prostu uleczyć świat. Jeśli jesteście gotowi, to serdecznie Was zapraszam. W drugiej części podcastu skupimy się na temacie emocji i stanów, które są istotnym aspektem naszego doświadczenia. Na podstawie określonych stanów emocji i doznań nasz umysł kreuje to, co nazywamy samopoczuciem. Większość emocji i doznań jest wynikiem tego, jak funkcjonuje nasz umysł, czyli na przykład w jakie myśli wierzymy, jak nasze umysły interpretują pewne fakty, ale zawierają się tutaj także wizje, przekonania i oceny, w które po prostu dajemy się wciągnąć podczas naszego życia. Eckhart często mówi, że emocje, stany odczucia, czyli wszystko to, co odczuwamy w postaci doznań, jest odbiciem umysłu w ciele. Czyli inaczej jest to jakby reakcja ciała na poczynania umysłu. Zwraca także uwagę na to, że jeśli w danej chwili nie potrafisz zbadać, co jest w twoim umyśle, to emocje powiedzą ci prawdę o jego obecnym stanie. Czyli nie głęboką prawdę o tobie, kim jesteś wewnętrznie, ale prawdę o tym, w jakim, na jakim etapie znajduje się teraz twój umysł. Praktycznie wszystkie stany, ale także też to, co określamy mianem cierpienia wewnętrznego, bierze się z utożsamienia z umysłem, czyli z aktywności umysłu i naszej wiary w tę aktywność. Możemy to sobie um, rozpoznać na prostym przykładzie. Jeśli na ten moment będziesz mieć myśli, na przykład niczego nie potrafię, świat jest ciężki, nie dam rady, nie poradzę sobie, jestem beznadziejny i uwierzysz w nie, poddasz się im w stu procentach, to jak będziesz się czuł?
No, na pewno będziesz odczuwać frustrację, przygnębienie, ból, smutek, a co ostatecznie, jak pewnie się domyślasz, może przerodzić się w stany bardziej poważniejsze, takie jak na przykład stan, który określa się depresją. Więc ostatecznie wszystko to, co będzie działo się w naszym umyśle, znajdzie później odpowiedź w ciele, prowadząc do uczuć najczęściej niezbyt przyjemnych, ale także do pewnych fizycznych symptomów, które na pewno znasz, jak na przykład uczucie spięcia na barkach, czy też spadek odporności, różnego rodzaju bóle fizyczne, które odczuwasz w ciele, ale oczywiście głównie będzie się to przejawiało po prostu w takim cierpieniu psychologicznym. Jest również prawdą, że tak samo jak podchodzimy do naszego umysłu i myśli, tak samo powinniśmy podejść do emocji i stanów. Odczuwamy je w ciele, niech pojawiają się w naszej przestrzeni, ale nie utożsamiajmy się z nimi. To, co jest płynne i ulotne, zmienia się na podstawie wydarzeń zewnętrznych, nie może być nami. Takie zrozumienie nie prowadzi do tłumienia czy wypierania emocji, ale do ich pełnej akceptacji mądrości oraz świadomości, iż posiadasz emocje, odczuwasz je, ale nie możesz nimi być. I dzięki temu ostatecznie możesz zaprzestać walki z niechcianymi stanami i możesz stać się po prostu wolnym, ponieważ potrafisz zaakceptować to, co już i tak pojawiło się w twojej przestrzeni wewnętrznej. Cała trudność polega tutaj na tym, że umysł jedne stany określa jako chciane, a inne jako niechciane. Przez to od urodzenia jesteśmy uczeni, by czuć się inaczej niż się czujemy, gonić za dobrym samopoczuciem, za szczęściem i przez to wszystko nigdy nie otwieramy się na prawdę, którą odczuwamy w chwili obecnej. Na tą prawdę, która po prostu pokazuje nam, jakie emocje mamy w sobie. Więc sami powiedzcie mi, zastanówcie się nad tym, pokontemplujcie, jak w takim wypadku możemy sobie realnie poradzić z trudnymi emocjami. Jeśli tkwimy w nich i osądzamy je, walczymy z nimi, to po prostu prowadzimy siebie do odczuwania jeszcze większego i głębszego bólu i do utwierdzenia się, po prostu do odczuwania tych stanów. Pewien mądry człowiek powiedział, że to, z czym walczymy, wzmacniamy, a to, co zrozumiemy i zaakceptujemy, przemienia się. Spójrzmy, co na ten temat pisze Eckhart w książce Potęga teraźniejszości. Emocja powstaje w punkcie styczności umysłu z ciałem. Jest reakcją ciała na to, co robi twój umysł. Można ją też nazwać odzwierciedleniem umysłu w ciele. Na przykład myśl napastliwa czy wroga wytworzy w organizmie spiętrzenie energii, które określamy mianem gniewu. Ciało szykuje się do walki. Pod wpływem myśli o fizycznym lub psychicznym zagrożeniu ciało się spręża. Jest to fizyczny aspekt tego, co nazywamy strachem. Z badań naukowych wynika, że silne emocje zmieniają nawet biochemię w ciele. A także im bardziej utożsamiasz się z myśleniem, z wszystkimi sympatiami, antypatiami, czego lubisz lub nie lubisz, kogo lubisz, uprzedzeniami, interpretacjami, osądami, a innymi słowy, mniej jesteś jako obserwator własnego umysłu, czyli jako świadomość obserwująca, tym silniejszy wytworzy się w tobie ładunek emocjonalny. Czy jesteś tego świadomy, czy też nie. Zatem, jak właśnie tutaj widzimy, będąc wciągniętymi w myśli i zawierzając im w stu procentach, pozwalamy na tworzenie się różnych silnych stanów, z którymi potem również się utożsamiamy, a gdy to zrobimy, to one zaczynają kierować naszym życiem, zaczynają wpływać na nasze decyzje, na to, jak funkcjonujemy. Zaczynamy być w pewien sposób jak marionetka w obliczu świata czy słów innych osób, a także wydarzeń. Jesteśmy ciągle powodowani różnymi powierzchownymi emocjami. Pewnie zastanawiacie się, co możemy na to poradzić. <laughs> Aby zmniejszyć wpływ stanów emocjonalnych, nie walczyć z nimi, nie osądzać, musimy wejść w stan obserwatora. Obserwatora emocji, stanów i uczuć. I taka obserwacja polega na tym, że musisz po prostu zaobserwować to, co w tobie się wydarza. Jest coś, jest w tobie coś takiego, co nazywa się obserwatorem, albo inaczej można powiedzieć o tym jako o pewnej przestrzeni psychologicznej, z której możesz dogodnie obserwować własne stany, myśli i emocje. Na przykład w terapii zaangażowania i akceptacji określa się to mianem ja obserwującego. Czyli ostatecznie, jeśli jesteś w stanie uświadomić sobie emocje i stany, to również możesz uświadomić sobie to, że nimi nie jesteś. Jest w tobie świadomość, która jest świadoma tych stanów. To tylko nasz umysł odnosi się w jakiś sposób do stanów, osądza je, analizuje, szufladkuje, ocenia i przez to nie mamy możliwości, aby w pełni się na nie otworzyć. Możesz całkowicie przyjąć wszystkie stany, bez chęci ich zmieniania, bez chęci, aby odczuwać coś innego niż odczuwasz właśnie teraz. I taki proces nazywa się mianem otworzenia się, bo zakłada pełną otwartość na stany, bez ich osądzania, nazywania lub jakiegokolwiek ustosunkowania się wobec nich. Stajesz się tylko obserwatorem tego, co odczuwasz i doświadczasz w swoim ciele. Nie jesteś swoimi stanami, emocjami, dozna- doznaniami. One pojawiają się w tobie, jesteś dla nich przestrzenią. Gniew, smutek, przygnębienie nie są twoje. Po prostu w tym momencie są doświadczane przez ciebie. Są w tobie wyrażane. Tylko poprzez taką otwartość możliwe jest właśnie to szczęście, za którym gonisz całe życie i za którym my wszyscy tak usilnie gonimy. Szczęście, które nie dzieli, nie osądza, a jest stanem istnienia i jedni z samym sobą. Obserwowanie emocji polega w gruncie rzeczy na tym samym, co omówione już wcześniej słuchanie lub obserwacja myśli. Z tą tylko różnicą, że myśl krąży ci w głowie, podczas gdy emocja ma wyraźną składową fizyczną. Odczuwa się ją zatem głównie w ciele. Kiedy ją obserwujesz, możesz pozwolić jej, żeby po prostu była, ale nie poddawać się jej władzy. Nie jesteś już wtedy emocją, lecz obserwatorem, uważnym świadkiem. Oczywiście Eckhart nie ma tutaj na myśli tego, że masz nagle lubić i kochać wszystkie ciężkie stany i bardzo trudne emocje, czy też emocje powstałe na przykład po traumach, że ty masz je kochać i akceptować je w pełni, ale musisz postarać się zauważyć, że one stają się cięższe, ponieważ osądza je twoja głowa i przez to w jakiś sposób się do nich odnosisz. Co najczęściej robimy? Nie chcemy ich, wypieramy, chcemy z nimi walczyć, stłumić je albo kontrolować. A niestety to po prostu nic nie daje, gdyż jak niektórzy z Was pewnie zauważyli na własnym przykładzie, ja też zauważyłam <laughs> przez lata na swoim, zanim poznałam tą wiedzę, że te emocje ciągle wracają, nie da się ich wyprzeć, one chodzą za nami jak cień. Jeśli możesz się w pełni na nie otworzyć, być z nimi, przyjąć je i pozwolić im istnieć, to wtedy one mogą zacząć się przemieniać. W całym, w całym tym procesie obserwacji musisz zauważyć, jak twój umysł odnosi się do emocji, jaki ma do nich stosunek, czy tworzy też wizję tego, jak powinieneś się czuć, czy jak nie powinieneś się czuć, czy musisz być jakiś określony lub nie być, mieć jakieś stany. Musisz zauważyć pojawiającą się w twojej głowie liczbę porównań do innych, na przykład może, że są bardziej szczęśliwsi od ciebie, albo że musisz się zachować tak jak oni, żeby być szczęśliwy. Musisz to wszystko zaobserwować. Musisz też zobaczyć, czy może w twoim umyśle gnieździ się jakaś określona wizja szczęścia. Musisz zauważyć to i stać się obserwatorem, ba- bacznym badaczem siebie. Dobrym kierunkiem jest pytanie siebie. Co w tej chwili odczuwam? Jakich doświadczam stanów? Co dzieje się teraz we mnie? Eckhart pisze także o błędnym kole powstawania i wkopywania się w stany emocjonalne. Wiemy już, że schemat myślowy, czy też określone myśli i interpretacje tworzą pewne stany emocjonalne i najczęściej silne doznania. Z kolei zaś, gdy one się już pojawią w naszym ciele, to właśnie nasz umysł odnosi się do nich w określony sposób. Na przykład szufladkuje je, nazywa, wywołuje u nas pewien stosunek do tych emocji i stanów. Najczęściej taki, że właśnie ich nie chcemy, określamy je w pewien sposób, najczęściej negatywny. Uważamy, że nie powinno ich być. I następnie owy schemat myślowy, który poprzez to, co odczuwamy w ciele pod postacią emocji, tworzy kolejną warstwę myśli i analizowania, czyli po prostu w pewien sposób, sam mówiąc prostymi słowami, to samo się nakręca, po prostu taka spirala nieszczęścia. I to finalnie powoduje, iż pojawia się jeszcze więcej stanów i stają się one jeszcze silniejsze i jeszcze intensywniejsze. W terapii zaangażowania i akceptacji określa się to mianem brudnego i czystego dyskomfortu. W obliczu różnych sytuacji, zdarzeń, doświadczeń będziemy odczuwać określone emocje i nie da się tego uniknąć. Gdy będą wchodziły w grę nowe doświadczenia, możemy na przykład odczuwać stres, lęk czy strach. Jest to zupełnie naturalne. Jednak jeśli umysł zacznie osądzać owe emocje i robić z nich problem, to powoduje to wzmocnienie tych emocji, czyli po prostu tworzenie się brudnego dyskomfortu. Można tutaj przytoczyć taki dosyć radykalny może przykład, ale będzie Wam może łatwiej zrozumieć to na takim przykładzie. Jeśli na przykład odejdzie mi osoba bliska, to naturalne jest to, że będę odczuwać głęboki smutek, nieszczęście, przygnębienie, ból, ponieważ zależało mi na tej osobie, darzyłam ją określonymi uczuciami i po prostu te stany będą pojawiać się w moim ciele i silne emocje. I jeśli w tym momencie nie mam umiejętności zdystansowania się od umysłu, mogę się wciągnąć w szereg myśli, analizowania i interpretacji, które mi pomnożą ten ból. Mogą pojawić się w mojej głowie na przykład myśli, dlaczego tak się stało, jak ja sobie poradzę bez tej osoby, czy dam sobie radę tak żyć, że nie mogę pomieścić sobie już tego bólu, że to jest niesprawiedliwe, że dlaczego to nas spotkało. I jeśli damy się wciągnąć takim myślom, to będzie to prowadzić do jeszcze większej rozpaczy. I zamiast być całkowicie obecnym z bólem, który jest, z rozpaczą, która pojawia się w mojej przestrzeni i nie robię z niej problemu, to mogę wciągnąć się w myśli, osądy, analizy, które po prostu będą potęgować cały czas ten ból i cierpienie. A wiemy dobrze, że jeśli potrafimy coś zaakceptować i jakby stawić temu czoła, to w końcu zacznie się to zmniejszać i zmieniać. A gdy damy się wciągnąć w taki tok myślowy, to doprowadzimy się do głębokiej rozpaczy, a często nawet może to prowadzić do pewnych uzależnień. Więc ostatecznie ból namnoży się i zamiast czystego dyskomfortu wynikającego z owej sytuacji i odpowiedniego po prostu do tej sytuacji powstawania emocji, będę odczuwać jeszcze więcej stanów, które po prostu staną się takim brudnym dyskomfortem. Wszystkie emocje są w gruncie rzeczy wariantami jednej, pierwotnej, niezróżnicowanej emocji, której źródłem jest utrata świadomości tego, kim jesteś, poza konkretnym imieniem i formą, czyli poza myślą, stanem, emocjami, przeszłością, tożsamościami, przekonaniami, ideami. Najlepiej może będzie posłużyć się terminem równie pojemnym jak owa pierwotna emocja i nazwać ją po prostu bólem. Tak jak Eckhart właśnie wspomina w tych e, powyższych e, wersach, e, niezaprzeczalnie odczuwamy ten ból. Wszyscy odczuwamy ten ból gdzieś na jakimś etapie życia, a głównym jego źródłem, choć o tym nie wiemy, jest nadmierne uwikłanie czy utożsamienie z umysłem. Gdy odczuwamy ten ból, to ten sam umysł, który jest jakby prowodyrem tego bólu i cierpienia, szuka pomysłu, żeby ten ból załagodzić, coś z nim zrobić. I jest to jednym z głównych jego zadań, ochrona nas i, zwal- i zwalczanie bólu. Dlatego też umysł ciągle będzie tworzył nam rozwiązania, analizował, ale też przy tym wszystko nadmiernie komplikował, bo po prostu będzie poszukiwał roz- rozwiązań na ten ból, który się tworzy. Ale niestety mm, osądzanie czy też ocenianie emocji i stanów nie wspomoże nas, żeby sobie z tym bólem poradzić.
Te takie trudne emocje, które też często nazywa się negatywnymi, według naszego umysłu tworzą dla nas pewne zagrożenie, są czymś niechcianym, więc ostatecznie umysł zaczyna robić z nich problem i dąży do ich usunięcia. Co oczywiście nie jest możliwe, prawda, bo to nie jest taka o, przeszkoda do rozwiązania w sposób analityczny, jak na przykład jechalibyśmy samochodem i na przykład drzewo by spadło i zagrodziło nam drogę i wtedy analitycznie możemy sobie jakby tego umysłu użyć i przeliczyć, co możemy zrobić, jakie mamy opcje, żeby sobie poradzić z zaistniałą sytuacją. Czy na przykład to drzewo usunąć, ominąć, a jakby tutaj w tym momencie nie da się tego zrobić, ponieważ emocje pojawiają się w naszym ciele, te stany są w naszym ciele i my musimy nauczyć się zaakceptować, że skoro one się pojawiły, to skądś była ich przyczyna. I tutaj właśnie, tak jak powiedziałam też wcześniej, z tego całego powodu i działania umysłu rodzą się pomysły, żeby emocje i ciężkie stany, które odczuwamy, niwelować, zmniejszać, usuwać. A na przykład jeśli podać taki termin z psychologii, a konkretniej z terapii zaangażowania i akceptacji, to możemy to nazwać mianem strategii kontroli, czyli po prostu stosowania strategii kontroli. Tu mamy między innymi tłumienie, walkę czy wypieranie, również otępienie za pomocą używek, pewnych czynności, odwracanie uwagi od emocji, stanów i myśli. Tylko że te działania nigdy nie pozwolą nam zmierzyć się ze stanami, przyjąć je całkowicie i być obserwatorem dla tych stanów, być przestrzenią, w której te stany mogą się wyrazić. A jest to kluczem do, peł- do pełnego poradzenia sobie z tymi wszystkimi wyżej wymienionymi problemami. Wręcz można powiedzieć, że im bardziej umysł stara się pozbyć bólu, tym bardziej boli. Umysł nigdy nie znajdzie rozwiązania, ale nie może też pozwolić sobie na to, żebyś go wyręczył, ponieważ sam jest nieodłączną częścią problemu. To tak, jakby podpalacza szukał komendant policji, który sam jest podpalaczem. Nie uwolnisz się od bólu, dopóki nie przestaniesz czerpać poczucia własnego ja z utożsamienia z umysłem, czyli z ego. Ostatecznie większość emocji jest powierzchownym ruchem energii w ciele, wynikającym też między innymi z tego, co tworzy się w naszej głowie i jak interpretujemy to, co tworzy się w naszej głowie. Natomiast ważną rzeczą jest, żeby nadmienić, iż takie odczucia jak miłość i wewnętrzna radość to są stany, które nierozerwalnie związane są z naszym naturalnym poczuciem wewnętrznej jedni z istnieniem. Eckhart nigdy nie utożsamia ich z emocjami. Zawsze mówi o nich jako o e, czymś głębszym, większym i czymś, co od zawsze jest obecne w nas i nigdy nie znika.
Każdemu człowiekowi podczas życia zdarzają się przebłyski takich stanów. Jest to taka namiastka tego odczucia i połączenia z samym sobą. Ale najczęściej trwają one tylko jakiś moment, żeby znowu ustąpić miejsca umysłowi, myślemu, myśleniu nadmiernemu, analizowaniu wszystkiego, co nas otacza. Czyli po prostu wciąż toczymy to samo koło i zatracamy się w myślach. Często takie przebłyski okreś-, określone są mianem luk bez umysłu albo też pauz od myśli. Pewnie zdarzyło Wam się to nieraz podczas obserwowania natury, pięknych widoków, także na przykład zaniemówiliście z wrażenia, czuliście swojego rodzaju uniesienie. Związane jest to z połączeniem ze wspomnianą częścią naszej osobowości, czyli po prostu ja obserwującym. Ten obserwator tylko rejestruje, zauważa, ale nigdy nie osądza, nie analizu-, nie analizuje, nie używa nigdy porównań, etykietek i osądów, tylko po prostu pozwala nam doświadczyć tego, co mamy przed sobą. Żeby odczuć życie i połączenie z życiem, trzeba patrzeć z poziomu obserwatora, a nie z poziomu myśliciela. Posłuchajmy, jak Eckhart to ujmuje. Miłość, radość i spokój to głębokie stany istnienia, a raczej trzy aspekty wewnętrznej jedni z istnieniem. Nie mają więc negatywnych odpowiedników, ponieważ wyłaniają się z rejonów niedostępnych umysłowi. Natomiast emocje należą do sfery umysłu, który jest z natury dwoisty i jako takie podlegają prawu przeciwieństw. Dopóki człowiek trwa w nieoświeconym stanie istnienia, czyli utożsamia się z umysłem, tak zwana radość bywa zazwyczaj krótkim, przyjemnym odcinkiem cyklu, nieustannie wahającego się pomiędzy bólem a przyjemnością. Przeszliśmy tylko tak chwilowo przez temat ego, który naprawdę jest w pewien sposób obszerny, a zarazem krótki i prosty do zrozumienia, ale myślę, że gdzieś otrzymaliście jakiś taki w miarę jasny obraz tego, jak te emocje powstają, jak do nich podejść. Potęga teraźniejszości jest naprawdę potężną i rozwojową książką, w którą trzeba wciąż <laughs> wnikać na nowo, nawet powiedziałabym latami, a ja już gdzieś od siedmiu lat ciągle <laughs> czytam ją i wracam do niej i za każdym razem znajduję tutaj coś mądrego, nowego, coś, co może natchnąć mnie do dalszej praktyki. Z początku nie rozumiałam też wielu rzeczy, które były tutaj zawarte. Dlatego też stąd też <laughs> był ten pomysł, żeby w ogóle nagrywać te podcasty i żeby może po prostu ułatwić Wam też to zrozumienie tej książki. Ale prawda jest taka, że gdy szczerze wnikniesz w zawarte w niej wskazówki i mądrość, to zaczniesz doświadczać po prostu tej potęgi na własnej skórze.
Bo jednak um, cała magia <laughs> tego, jakby tego procesu polega na tym, że musisz zacząć to robić <clears throat> i w pewien sposób zaufać w to, co jest tutaj napisane. Bo jeśli dojdzie do głosu analizujący i oceniający umysł, to prawdopodobnie będzie ci ciężko e, odczuć to, o czym pisze Eckhart, ponieważ umysł po prostu ma tą tendencję, żeby to zablokować. Odkąd sięgnęliśmy po tą książkę razem z Maciejem, a właściwie kiedy on sięgnął po tą książkę i w późniejszym czasie mi ją pokazał i zaczęliśmy też właśnie odczuwać tą potęgę na sobie, chcieliśmy po prostu pomóc innym też zrozumieć to i pokazać, że tak jakby tylko w ten sposób możesz żyć spokojne i wewnętrznie spełnione życie. Jeśli odczuwasz tylko szczęście wtedy, kiedy rzeczy na zewnątrz w twojej sytuacji życiowej układają się po myśli twojego umysłu, można tak powiedzieć, no to wtedy jakby nie jesteś człowiekiem szczęśliwym, nie jesteś człowiekiem spełnionym, bo tylko człowiek, który potrafi być szczęśliwy w pewien sposób i zadowolony z życia, które jest, nawet jeśli jego sytuacja życiowa nie układa się idealnie w danym momencie, to jest naprawdę człowiekiem wygranym. No bo jeśli cały czas powodują nami emocje, różne stany i nie pozwalają nam doświadczać tego, co jest i naszego życia, no to będziemy cierpieć. Dlatego właśnie tak ważne jest i wyzwalające to, żeby po prostu zrozumieć, jak też nasz umysł funkcjonuje, jak to wszystko przekłada się na emocje i doświadczenia, które potem pojawiają się w nas i po prostu jak można to w pewien sposób przemienić, jak dokonać takiej głębokiej, wewnętrznej, duchowej przemiany. Za dzisiejszy podcast bardzo Wam dziękuję. W części trzeciej zajmiemy się ciałem bolesnym, które żyje w nas poprzez odtwarzanie przeszłości, której już doświadczyliśmy. Eckhart mówi o tym, iż są dwa rodzaje bólu. Jeden stwarzamy w tej oto chwili, drugi zaś jest bólem niegdyś powstałym, który wciąż jest żywy w naszych umysłach i w naszych ciałach. Dlatego serdecznie zapraszam Was do kolejnego podcastu. Mam nadzieję, że uda mi się go nagrać szybko. Dziękuję Wam jeszcze raz, że tutaj byliście dzisiaj ze mną, wysłuchaliście tego. Jeśli e, macie ochotę, to możecie oczywiście wspomóc nas, przesyłając jakąś dowolną kwotę na naszym patronacie. I także Pomożecie nam też, jeśli <laughs> będziecie rozsyłać i udostępniać te filmy, ponieważ im więcej osób jest w stanie tego przesłuchać i ta wiedza może do nich trafić, to po prostu nasza planeta może się zmieniać i to zmieniać się naprawdę na lepsze. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie. Życzę Wam uważnej i spokojnej praktyki i do usłyszenia za niedługo.